Dziwiłem się bardzo. Jak to się stało, że mój syn został zastrzelony w obecności przeszło 100 ludzi, a milicja dotąd nie wykryła sprawcy? Ginie młody człowiek, wzorowy obywatel. Zastrzelono go publicznie, a milicja, władze bagatelizują całą sprawę. Ja w tej chwili pójdę do komendanta, pójdę do wojewody, do partii. Pan nie wie, kim ja jestem.
Tak. No oczywiście przysługuje panu prawo złożenia zażalenia na mnie do władz zwierzchnich, na całą komendę zresztą też. A co się tyczy wzorowego obywatela, to myślę, że mówił pan to na podstawie takiej opinii z zakładu karnego. O, jest. Opinii, w której rzeczywiście stwierdza się, że skazany Mieczysław Romski zachowywał się tam wzorowo przez okres 4 lat i że zasługuje na przedterminowe zwolnienie.
Jak pan śmie o zmarłym tak się wyrażać?
No dobrze, nie będziemy w takim razie mówili o zmarłym. Tym bardziej, że ma pan rację, jak pan mówi, że ja nie wiem, kim pan jest. W związku z tym może zanim pan złoży na mnie skargę, którą pan mnie tak straszy, chciałbym na przykład dowiedzieć się coś niecoś o tych pieczątkach. O pieczątkach, o których, jak udało mi się ustalić w śledztwie, tak często mówił zmarły Mieczysław Romski.
Proszę pana, bardzo mi zależy na tym, żeby na pamięć mojego dziecka nie padł najmniejszy cień. Gdyby to miało nastąpić, wolałbym nawet, żeby w ogóle ta cała sprawa nigdy nie została rozwiązana. Niech nawet morderca nie zostanie wykryty. A co do skargi, to niech się pan nie gniewa na starego człowieka, który po takim ciosie może mieć nerwy nie w porządku.
Tak, oczywiście, doskonale pana rozumiem i zapewniam, że zależy nam jedynie na tym, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Przepraszam bardzo, ma pan jeszcze coś do mnie? Dziękuję bardzo.